Cześć, witam w kolejnym odcinku z cyklu Obudź się. Tym razem jesteśmy około 30 minut drogi od Kristiansand na prawdziwym wygwizdowiu. Nie ma zasięgu, tak więc nie ma żadnego kontaktu ze światem. Możemy tylko rozmawiać ze sobą. A ja mam na imię Irek i zapraszam na kolejny odcinek. Dziś zapytam się Ciebie, na co czekasz? Na co tak naprawdę czekasz? Czego oczekujesz od tego życia? Czego oczekujesz, jeśli chodzi o to, co dzieje się w Twoim życiu, kim się otaczasz? Czy tak naprawdę tego chcesz, czy być może chcesz jakiejś zmiany? Jeżeli chcesz jakiejkolwiek zmiany, to po prostu nie czekaj. Zrób to. To nie przyjdzie samo, to nie będzie takie łatwe, to wymaga pewnego wykonania przynajmniej jednego kroku pierwszego od ciebie i często to się wiąże z tym, że te zmiany będą już na stałe i wcale one nie będą takie piękne i łatwe. Te zmiany muszą zachodzić, także jeżeli chcesz coś zmienić, chcesz pójść do przodu, chcesz troszeczkę przewartościować swoje życie, chcesz to życie spędzać troszeczkę inaczej, czyli na przykład jesteś domatorem, a chciałabyś to robić na łonie natury, czy masz jakiś problem, z którym sobie nie radzisz albo który odkładasz na później, to po prostu zacznij to robić, bo tak naprawdę jeżeli tego nie zrobisz dzisiaj, to jak popatrzysz na siebie za kilka lat, czy to będzie za 2 lata, czy za 5 lat, to będziesz w tym samym miejscu albo jeszcze gorszym miejscu i wtedy jeszcze dojdą kolejne rzeczy, czyli zaczniesz żałować, że takich kroków nie czyniłeś, nie czyniłaś wcześniej. Także warto robić ten pierwszy krok i też miejcie na uwadze to, że kiedy robicie ten pierwszy krok, to bardzo często spadacie w dół, tak, bo nie macie narzędzi, nie potraficie tego zrobić, coś się wam nie udaje, a tak naprawdę po jakimś czasie ta zapadka odwróci się i zaczniecie krok po kroku iść w górę, osiągniecie jakby w cudzysłowie ten poziom, który macie teraz i za chwileczkę będziecie jeszcze wyżej. I tak naprawdę zobaczycie rzeczy za jakiś czas, które dla was jakby właśnie mogą być nawet to niezauważalne rzeczy przez jakiś czas, ale za jakiś czas zobaczycie tą zmianę, jak się porównacie do tego, jacy byliście kilka lat wcześniej, albo będzie tak, że osoby, które są w waszym otoczeniu, sami wam powiedzą o tej zmianie, że już jesteście po prostu innymi ludźmi, że coś w was kliknęło, coś się zmieniło.
Tak więc nie czekajcie. Nie ma co czekać, życie ucieka, jesteśmy starsi, ale to nie zmienia faktu, że potrafimy jeszcze wiele rzeczy w życiu zrobić. Tak naprawdę nie ma znaczenia, w jakim wieku jesteśmy. Może oczywiście możemy mieć 50, 60 lat albo i więcej, ale cały czas po pierwsze możemy fizycznie być sprawni i dalej realizować nasze plany i marzenia, dalej zmienić to, co kiedyś było naszym tylko marzeniem, zmienić to w rzeczywistość. A kolejna sprawa jest taka, że nawet jeżeli chcemy się nauczyć nowych umiejętności, jak najbardziej jest to wszystko możliwe. To można zrealizować. Być może nie będziemy się uczyli tak szybko, jak się uczyliśmy, kiedy mieliśmy 20, 15 lat czy 30 lat, ale cały czas możemy przyswajać sobie nową wiedzę, możemy się uczyć nowych rzeczy i ja jestem tego przykładem, tak? Czyli byłem kiedyś studentem historii, tak? Mam studia magisterskie z historii, potem przez wiele lat zajmowałem się sprawami stoczniowymi, teraz pracuję jako stolarz w firmie budowlanej, ale cały czas stwierdziłem, że coś muszę zmienić w swoim życiu, że to nie jest moje miejsce i w wieku około 50 lat, przed 50 podjąłem decyzję, że chcę studiować psychologię, że chcę pójść w kierunku terapii uzależnień, czyli tej psychologii szeroko rozumianej klinicznej. I to po prostu robię. Realizuję to krok po kroku i też na co dzień nie widzę tych zmian. Nie widzę, żeby nagle coś tak kliknęło w moim życiu, że przynosi to realne, wymierne korzyści pod kątem tym, że mam jakieś osoby, którym pomagam, że mam wymierne korzyści finansowe. Na to pewnie przyjdzie mi jeszcze długie lata poczekać, ale też wiem, że dzięki temu, że zaczynam mówić o tych rzeczach, na pewno udało mi się zmienić parę osób, na pewno paru osobom pomogłem, a być może w jakimś stopniu mówiąc uratowałem im życie, bo zaczęły, może nie tak intensywnie jak ja to zrobiłem, ale zaczęły zmieniać powoli swoje życie. Także więc nie czekajcie, nie ma na co czekać. Trzeba po prostu podjąć decyzję i być potem konsekwentnym. Tak, to jest pewien rodzaj dyscypliny, to jest też czasami pewien rodzaj takiego samozaparcia, to jest też chęć tej zmiany, ale też widzenie jej, że to jest po prostu nieuniknione, bo jeżeli tego nie zrobimy, to nasze życie będzie po prostu smutne, jałowe, nieciekawe i kiedy tak naprawdę przejdziemy już na tą emeryturę w wieku 67 czy 70 lat, dopiero wtedy pożałujemy i wtedy mamy tylko dwa rodzaje ludzi, tak? Czyli tych ludzi, którzy przeżyli pięknie swoje życie i mają co wspominać i oni są szczęśliwi, albo ci ludzie, którzy ciągnęli tylko za kasą, za pracą, za płaceniem rachunków, za spłatą kredytów i tak dalej, i tak dalej. I ci ludzie w wieku 70 lat są nieszczęśliwi, ponieważ nie zrealizowali nic, co planowali, nie zrealizowali swoich marzeń, odłożyli je na później, a wiem jedno.
W pewnym wieku już pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie zrobić i możemy po prostu tylko jedno: żałować. Tak więc nie żałujcie, nie czekajcie, działajcie. A ja zapraszam do kolejnego odcinka i do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.